Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie, niespodziankowym vlogu świątecznym. Wybieramy się do Londynu. Po raz pierwszy, jak mieszkam szesnaście lat w Anglii, to pierwszy raz jadę do Londynu w okresie świątecznym oglądać słynne światełka. Także będziemy zwiedzać słynne ulice, dekoracje i mam nadzieję, że uda mi się z tego złożyć jakiś filmik, który będzie dla Was takim ciekawym świątecznym przerwnikiem.
This is the service to London Liverpool Street. Next.
No to idziemy. Zaczynamy zwiedzanie od Covent Gardens. Słynne bombki w Covent Garden. Olbrzymie. No robią wrażenie. Floral Street, perfumy i tutaj muszę wejść. Mm, ale zapachy. Jesteśmy na Leicester Square. Zaczyna się ściemniać. Tutaj jest jakiś Christmas market. Dekoracje są piękne, chociaż jeszcze nie robią takiego wrażenia jak za godzinkę, może jak już będzie zupełnie ciemno.
Świąteczny market na, Le- na Leicester Square. Wygląda pięknie, iście świąteczny klimat. Pełno świątecznych straganów. Zapach wanilii, czekolady, grzanego wina. Tutaj jest M and M's World. Wielki sklep, trzypiętrowy, tylko i wyłącznie z M and M'sami. Słynne Chinatown, ale nie jest oświetlony jakoś szczególnie. W końcu to nie jest ich święto. Ich święto będzie za dwa miesiące, kiedy będzie chiński Nowy Rok. Ale nawet nie podświetlone robi wrażenie. No jest pięknie. Pięknie oświetlona ulica. Trochę się zagubiłam, nie wiem. Chyba Oxford. Ale nie jestem pewna. Fajnie, że robi się ciepło. Ja już w tle widzę te słynne anioły, także niedługo będziemy oglądać podświetlone anioły. No i robi się tak jakby coraz tłoczniej. Jesteśmy na słynnym skrzyżowaniu w Londynie z wielkim telebimem. No i stąd się rozpościerają te wszystkie piękne światła. Słynne Regent Street ze słynnymi świetlistymi aniołami. Rzeczywiście robi wrażenie. Ja nie wiem, czy kamera jest w stanie to oddać, ale na żywo no wygląda to pięknie. Widok, który zna chyba każdy, bez względu na to, czy był w Londynie, czy nie. Robi wrażenie. Naprawdę jest pięknie. Więcej błyszczących aniołów.
Wystawa Hamleys, czyli jednego z największych chyba sklepów z zabawkami. Wygląda imponująco. Okej, wchodzimy do środka. O, jest szaleństwo. No jesteśmy w piwnicy. A tu jest Królestwo Harry'ego Pottera. Dla wszystkich fanów. Można tu pewnie kupić wszystko. Zrobić sobie zdjęcie. A, jeszcze... I jeszcze jedno piętro do góry. O, i jeszcze jedno piętro do góry. I to jeszcze nie jest koniec, bo jest jeszcze jedno. Jesteśmy na czwartym piętrze, a tam u góry jest jeszcze pół piętro, czyli Hamleys ma cztery i pół piętra, a jeszcze nam została piwnica. Można też zakupić różdżkę. A to Carnaby Street. Mówiąc szczerze, nigdy tu nie byłam. Wygląda ładnie. Z tego co wiem, co roku ta ulica jest inaczej przystrojona i w tym roku motyw przewodni to motyle. Mało świątecznie, ale za to kolorowo. Kolejne cuda. Jesteśmy na New Bond Street. W pubie Pióro. Też taki znany obrazek z telewizji. No wygląda pięknie.
Victoria's Secret i inne tego typu. Ulica bogatych sklepów. Giorgio Armani, Versace. Jest też słynne Chanel, a naprzeciwko Louis Vuitton. Największy kalendarz adwentowy. Przyjechaliśmy odwiedzić starego, dobrego Big Bena, ale tutaj jakoś mało świątecznie. Big Ben już od kilku lat jest w remoncie i mało jest przyozdobiony. Za to z drugiej strony mamy London Eye. Pięknie podświetlone całe nabrzeże. Mam nadzieję, że się tamtędy przejdziemy. No wygląda pięknie. Słynny most tutaj. A London Eye zmienia kolory. I co jest w Londynie? Polski bar. Idziemy wzdłuż Tamizy. Wszystko jest pięknie oświetlone. Kierujemy się w stronę London Bridge. Ale to jeszcze kawał drogi. Nie wiem, czy damy radę, bo już jesteśmy wszyscy pomęczeni.
Zwiedzanie właściwie skończone. Jesteśmy z powrotem na Liverpool Street. Czekamy na pociąg do domu. Ja jeszcze dojrzałam tutaj sklep Lush, więc muszę iść, zobaczyć, powąchać. No i będziemy wracać do domu. Wracamy zmęczeni, e, ale było warto. Nogi nas już bolą, obe-, obleciliśmy naprawdę kawał drogi, wiele kilometrów, ale myślę, że było warto. E, mam nadzieję, że Wam się filmik taki świąteczny vlog podobał. Ja s-, oczywiście serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz życzę Wam wszystkim wesołych świąt, świąt spędzonych w gronie rodzinnym, jeśli jest to możliwe. Spędzajcie ten czas najlepiej po prostu jak umiecie. E, I tego Wam życzę ze szczerego serca. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i oczywiście zapraszam do kolejnych filmów. Cześć!